W inwestycjach ważna jest trafność i szybkość w podejmowaniu decyzji. Zdobądź precyzyjny wgląd w świat giełdy. Pulpit Inwestora w Biurze Maklerskim Alior Bank SA. Zobacz, jak korzystać z pulpitu inwestora w Alior Banku. Pulpit Inwestora znajdziesz w menu głównym w zakładce Usługi lub bezpośrednio w rachunku maklerskim, klikając w ikonę znajdującą się w prawym górnym rogu. Wystarczy, że z rozwiniętej listy wybierzesz Pulpit Inwestora. Wygląd pulpitu jest w pełni personalizowany. Wybieraj spośród kilku kaskadowych okien i stwórz własny, unikatowy wygląd. Każdą konfigurację musisz zapisać, klikając w ikonkę dyskietki. W komponencie Finanse zobaczysz podsumowanie swojego rachunku w podziale m.in. na środki dostępne pod zlecenie, wartość depozytu zabezpieczającego, pozycję dla derywat, podsumowanie papierów wartościowych na rachunku. W oknie Portfel znajdziesz wszystkie swoje papiery wartościowe, jakie posiadasz na rachunku maklerskim, z uwzględnieniem ceny nabycia i rentowności w ujęciu wartościowym oraz procentowym. Zobaczysz też aktualne oferty kupna i sprzedaży oraz depesze PAP odnoszące się do spółek z Twojego portfela. W oknie tym sprawdzisz również skład swojego portfela w podziale na klasy instrumentów. Aby złożyć zlecenie giełdowe, skorzystaj z okna Zlecenia, które umożliwia modyfikację oraz podgląd wszystkich Twoich zleceń. Do monitorowania notowań spółek giełdowych w czasie rzeczywistym służy okno Notowania. Poza trzema predefiniowanymi zakładkami WIG20, mWIG40 oraz sWIG80 twórz własne zakładki z listą interesujących Cię instrumentów. Bezpośrednio stąd składaj zlecenie oraz uruchamiaj okno wykresu. Szczegółowy podgląd interesujących Cię papierów wartościowych znajdziesz w oknie Instrumenty. Pozwala ono na szczegółowy podgląd instrumentów w czasie rzeczywistym. W oknie Wykresy obserwuj wykresy w czasie rzeczywistym. Zmieniaj typy wykresów, a także wybieraj spośród 12 różnych interwałów lub ustawiaj dowolny zakres dat. Najnowsze aktualności i wydarzenia znajdziesz w oknie Depesze. Zobaczysz tu podgląd aktualnych depeszy PAP-u. Aktualne wyceny indeksów giełdowych sprawdzisz w oknie Indeksy.
Natomiast w oknie Statystyka sesji sprawdzisz, jak wygląda rozkład notowań spółek na bieżącej sesji w podziale na wzrostowe, spadkowe oraz bez zmian, a także które spółki najmocniej zyskują lub tracą oraz na których jest największy wolumen obrotu w podziale na GPW i New Connect. Pulpit Inwestora w Alior Banku to precyzyjny wgląd w świat giełdy. Dostosuj, inwestuj, kontroluj. Pulpit Inwestora w Alior Banku.